A w dzisiejszym wideo odpowiedź na pytanie, kim jest hustler w biznesie i życiu. Czasami zdarza mi się używać, czasami często zdarza mi się używać słów, które ja używam na co dzień, a część z Was nie rozumie albo nie zna. To jest absolutnie okej. Więc w tym wideo powiem Wam, jak ja rozumiem słowo hustle, bo często słyszę to również w wywiadach, które udzielam. Dobra, Marcin, ale kim jest ten hustler? Bo często widzimy u Ciebie hustler, hustluj, ciśnij. I dzisiaj udzieliłem odpowiedzi, która sama mnie to zdziwiła swoją prostotą. Według mnie hustler to przedsiębiorca, czyli osoba, która bierze pełną odpowiedzialność za siebie, wie, co chce osiągnąć, wie, jak chce to osiągnąć i żadna wymówka czy odpowiedź otoczenia nie jest w stanie go zniechęcić albo odwlec od tego pomysłu, bo on i tak wie po co, jak i dlaczego tam zmierza. I ten hustling dzieje się na co dzień cały czas. Czasami jest to popędzenie telefoniczne, na przykład podłączenie internetu w twojej kamienicy czy w twoim mieszkaniu, gdzie wszyscy wokół mówią ci na infolinii, że się nie da, nie można, a i tak ciśniesz i masz internet nagle w mieszkaniu. Każdy z was, kto przerabiał problemy z dostawcą internetu, wie dokładnie, o czym mówię. Hustling to są małe elementy i szczegóły, które odróżniają dobrego sprzedawcę od tego, który nie ma wyników sprzedaży. Przykład. Jeżeli ja widzę w internecie kogoś rzucającego swoją pracę. Zobaczyłem wczoraj na Facebooku znajomego, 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 który wykonał piękne, przepiękne deski do krojenia mm, żywności w kuchni. Wykonane z pięknego drewna, ładne zdjęcia na tle lasu. I mówi, super produkty, właśnie wykonałem, zobaczcie, jakie są piękne. A co robi hustler? Mówi, super produkty, zobaczcie, jakie piękne, pokazuję je wam, a możecie je kupić w linku poniżej. A możecie kupić przelewając pieniądze na numer konta. A możecie kupić pisząc do mnie prywatną wiadomość. I to jest ta niewidzialna mikroróżnica, która oddziela hustlerów od nie hustlerów. Jeżeli mnie ktoś z was otaguje w dyskusjach na Facebooku dotyczących książek, to nie jest moim celem przywitać się hi, nie jest moim celem jakąś książkę polecić, moim celem jest tę książkę sprzedać. Więc jak jestem w dyskusjach tagowany, odpowiadam, ale zawsze leci prywatna wiadomość do osoby, która tą dyskusję rozpoczęła albo której dotyczy i tam jest informacja. Chcesz to? No problem. Wysyłam Ci dzisiaj książki. Chcesz? To jest takie domykanie na ostatniej mili tego, co ludzie zostawiają. To jest wystawienie faktury w momencie, jak klient jest gotowy realizować zlecenie, natychmiast wystawienie faktury, nie odwlekanie w czasie. Są małe szczegóły, małe czynności. Dzisiaj mówię znajomemu przedsiębiorcy, który nie ma pojęcia w ogóle o internecie, a chce wejść w internet, żeby rozpoczął od wzięcia swojej komórki w rękę, po to, aby mógł Wykonać mikroaktywność marketingową, która o krok przybliży go nie do efektu, ale do zrozumienia, jak w ogóle funkcjonuje marketing internetowy. On mówił, nie znam się, no. Zapytałem go, czy ma komórkę. Powiedział, że tak, więc nadajesz się do tego. Wczoraj widziałem taki napis na sklepie Nike: jeśli masz ciało, jesteś sportowcem. Pff, genialne. Jeśli masz komórkę w kieszeni, znaczy, że możesz być marketerem swoich produktów i usług. Ale najważniejsze jest to, żeby zamienić się z biernego czytacza, oglądacza, widza w aktywnego hustlera, producenta treści, które zwrócą uwagę twojej społeczności na to, co robisz i może pewnego dnia, może dzisiaj, może za rok, może za pięć lat, spowoduje to, że oni zaufają twojej rekomendacji, kupią od ciebie produkt, usługę, to, co masz im do, do zaoferowania. I to jest właśnie hustling w takich małych, małych szczegółach. Hustlowanie to również działanie natychmiast. Tu i teraz tym, co mam. Zero bullshitów, zero wymówek. Co mam? Jak mogę to osiągnąć? Jeśli dasz sobie cel do osiągnięcia, no to będziesz słyszał wymówki, odpowiedzi, problemy, będziesz się odbijał od tych drzwi i właśnie ta siła hustlingu powoduje, że ja jestem w stanie to wytrzymać. Idę dalej. Mówią mi, że się nie da, pytam jeszcze raz, pytam kogoś innego. Jak dostaję wycenę od dostawcy na dwadzieścia procent więcej niż mogę zapłacić, to cisnę, patrzę, szukam, analizuję, zmieniam, aby mieć cenę taką, jaką chcę. Jeżeli klient do mnie potrzebuje dostawy szybkiej, natychmiast w jakieś miejsce konkretne, to ja myślę, dobra, czy ktoś nasze produkty ma w Gdańsku, czy ktoś może mu je zawieźć, czy możemy te produkty przesłać busem, BlaBlaCarem, pociągiem, samolotem, whatever. Szukamy tego rozwiązania. I hustler też osobą jest, która nigdy nie obwinia innych za swój błąd albo za ich błąd. Bierze pełną odpowiedzialność, ale również nie daje wyrzutów tej drugiej stronie, że coś nie wyszło, coś się nie udało. Pięknym obrazem tego są treningi sportowe. Biegniesz, potykasz się, nie potrafisz, źle ćwiczysz, ale ta siła hustlingu, napierania, ciśnięcia, napierdzielania. Wiecie, jakiego ochotę mam użyć słowa, nie? Wiecie. Napierdzielania, właśnie tego słowa, powoduje, że możemy te swoje granice przekraczać. Słowem kluczem również w hustlingu jest to, żeby podjąć działanie. I znowu o tym działaniu jest książka Twój Ruch, bo to nie jest książka motywacyjna. Ona pokazuje, że dzisiaj jest czas na to, abyś zakomunikował światu, co u ciebie mogą kupić. Drugą książką, którą wam bardzo polecam w kontekście tego tematu, czym jest hustler, kim jest hustler, jest oczywiście filozofia hustle, którą wydaliśmy w osmpower. Nie mam jej teraz pod ręką, ale wam zaraz link poniżej wkleję do Twój Ruch i do filozofii hustle. I hustler jest również osobą, która chwyta okazję. Czyli jeżeli widzisz choć cień szansy na to, że to wideo, ta książka, czy filozofia hustle może odrobinkę, odrobinkę posunąć się do przodu, to to wystarczy, aby dokonać decyzji, chcę ją przeczytać. Tyle.
Hustler nie potrzebuje widzieć całej trasy. On potrzebuje jeden krok wykonać. Hustler to nie jest strateg planer, to jest gość, który przystępuje do działania natychmiast tu i teraz z tym, co ma. Ja na początku każde wideo nagrywałem zwykłą komórką, później lepszą komórką, później lustrzanką, później lustrzanką światłami, a później lustrzanka, światła, tło, ubiór, dobry mikrofon i masz wartościowe wideo. Przeciwieństwem hustlera jest perfekcjonista, bo on szuka idealnych rozwiązań, oświetlenia, kamery i on spędza pół roku na tym, żeby to wybrać, a dopiero później tworzy content, gdzie w tym miejscu hustler stworzył już sto tysięcy wideo aktywności, które miały wpływ na jego biznes już natychmiast na tym etapie, bez czekania na odpowiedni moment, odpowiedni sprzęt, odpowiednią wiedzę. On działa tu, teraz, natychmiast. I ja chciałbym, żebyś ty również zadziałał tu, teraz, natychmiast i zaufał mojej rekomendacji i kupił sobie Twój ruch Josha Altmana oraz Filozofia Hustle, tu będzie teraz obrazeczek, tu, tu albo poniżej. I jeśli masz problem z motywacją, z energią, takim napieprzaniem do przodu, dającym duży momentum i efekt, te książki ci z tym pomogą. No ale nie, kupię jutro, nie potrzebuję, nie mam pieniędzy. To jest oczywiście ściemą, bo masz. Masz komputer, który kosztował, więc masz pieniądze. I wdrożenie lekcji z tych książek pozwoli ci pójść dalej. Jak ją przeczytasz jedną czy drugą, powiesz, o fajna książka, super, o, o, oh my god. Ale dopiero działanie tu i teraz natychmiast da ci efekt, po który to wideo do ciebie przybyło, dostarczyło albo ściągnęło cię do obejrzenia. Pozdrawiam, Marcin Osman, który wie kim jest, wie co robi, wie kim jest hustler. Też staram się wdrażać maksymalnie dużo tej filozofii hustle książki Neila Patela, aby być o krok codziennie, o mikrokroczek, o mikrokroczek, o mikrokroczek do przodu, do przodu, do przodu. Czytaj, działaj i ciśnij, napierdzielaj, bo samo się nie zrobi, ty o tym też wiesz, nie?